W czwartek odbyła się ostatnia sesja Rady Powiatu. Na twarzach radnych malował się smutek i nostalgia. Wyczytać można było też napięcie. Nic dziwnego, wszakże wybory już dwudziestego pierwszego listopada. Brakiem koncentracji razili zwłaszcza ludowcy.
Dyskusję zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie wyrażenia... Jakieś falsta- falstarty panowie z P S L u popełniacie.
Na sesji okazało się, że powiat ma problemy finansowe. Radni musieli zaciągnąć kredyt na prawie cztery miliony złotych. Wszystko po to, aby zasypać powstałą dziurę budżetową. Starosta Dionizy Jaśniewicz miał niewesołą minę. Krzysztof Wojciechowski, radny O P S u, głosował przeciw uchwale. Naszej redakcji wytłumaczył dlaczego.
Jedynym z radnych, który głosował przeciwko uchwale o zaciągnięciu kredytu długoterminowego przez powiat na kwotę trzy przecinek osiem miliona. Dlaczego pan głosował przeciwko?
Głosowałem przeciwko dlatego, że mam spore wątpliwości co do przyszłości finansów powiatu, z tego względu, że w sumie z tym kredytem powiat zadłużony będzie na koniec tej kadencji, o ile wierzyć informacjom złożonym wczoraj na Komisji Budżetowej, na poziomie piętnastu milionów osiemset tysięcy złotych. I kwota ta jest dla mnie już zdecydowanie niebezpieczna, szczególnie w kontekście dwóch kwestii. Pierwsza, poręczenie na obligacje szpitalne i druga sprawa, prawdopodobne obniżenie progu sześćdziesięcioprocentowego w przyszłym roku ze względu na zadłużenie w ogóle samorządu i w ogóle dosyć sporej luki finansowej w finansach publicznych. I to tylko z tego powodu. Po prostu mam spore wątpliwości i chciałem po prostu w ten sposób podkreślić swoją wątpliwość i jednocześnie grożące pewne spore w moim odczuciu niebezpieczeństwa na przyszłość. A ponadto jest jeszcze sprawa dodatkowa tego rodzaju, że za dwa tygodnie kończy się kadencja. I myślę, że można było znaleźć te cztery miliony w budżecie troszeczkę wcześniej, aniżeli dzisiaj, brać pod uwagę konieczność zaciągania kredytu. To tyle.
W uzasadnieniu podkreśla się, że nie wykonano budżetu w kilku punktach, między innymi sprzedaż nieruchomości, zmniejszyła się ilość wpływu podatku P I T i C I T, który no i tak jest minimalny w dochodach powiatu. E, czy nie można było tego przewidzieć w uchwale budżetowej z zeszłorocznej? Wtedy, no już wtedy mówiło się, że kryzys nadciąga, a tu radni zdecydowali, że nadciągnie wszędzie, tylko nie do wrześni.
No nie, myślę, że takiego przekonania nie było, że wszędzie, tylko nie do września. Natomiast bezwzględnie była o tym mowa i takie wątpliwości również żeśmy, w, uchwalając budżet na ten rok, brali pod uwagę. Natomiast myślę, że było dosyć czasu na to przez cały rok, aby zdać sobie sprawę z tego, że gdzieś tam pod koniec roku nastąpią problemy i że trzeba będzie po prostu tą kwotę redukować na jakichś wydatkach wcześniej, niekoniecznie teraz na dwa tygodnie przed końcem kadencji.
Po sesji humor radnym się polepszył, a to za sprawą imprezy podsumowującej kadencję, która odbyła się w restauracji na Opieszynie. Bawiło się tam ponad stu urzędników starostwa i jednostek podległych oraz radni. Obecność naszej kamery wzbudziła duże zainteresowanie gości.
Wszystkie Nie za dobre miejsce, bo nie ma okna. Ja. Taka robota, panie Władku.
O, dobry wieczór, prasa.
Dzień dobry, dobry.
Ale to jest nasza kamera.
No i o to chodzi. Wesele kręcimy, nie? Bo my tak się, my się palamy takim właśnie ten, nie?
To nie jest telewizja.
E, wesele teraz się kręci dyskretnie, a wy tu się wpakowaliście o.
Mamy też takie dwie bombowskie kamery.
Podczas imprezy goszczono się obficie. Były okolicznościowe przemówienia, wzniesiono też toast za udaną mijającą kadencję Rady Powiatu. A czy faktycznie jest z czego się cieszyć? O tym w piątkowych wiadomościach wrzesińskich.